E, witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska i mój kanał Tarot i Magia. I witam przy okazji horoskopu na marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla z-, osób urodzonych pod znakiem barana. I tak naprawdę, drogie barany, do Was wielkimi, e, krokami zbliża się szczęście. Dlaczego wielkimi krokami zbliża się szczęście? Dlatego, że już niedługo będziecie miały urodziny i wiadomo, że zawsze po urodzinach sześćdziesiąt dni to jest tak zwane szczęśliwe dni. Natomiast, drogie barany, przed urodzinami pięćdziesiąt dwa dni są to tak zwane trudniejsze dni, więc jeżeli nie musicie podejmować decyzji, to raczej ich nie podejmujcie. E, I w tym miesiącu będę stawiała kar-, ka-, ka-, karty, e, tarota, talia, e, ta, tarot codziennych zaklęć, bardzo, bardzo nowoczesna. I takie przesłanie, nad czym powinniście pracować, e, skupiać swoją energię, będę wyciągała z kart przesłania aniołów. A jeżeli ktoś z Państwa pierwszy raz ogląda mój kanał, to oczywiście zapraszam na niego częściej. Codziennie są nadawane energetyki, są robione również medytacje i spotkania z bardzo, bardzo ciekawymi, e, gośćmi. No i oczywiście też przy, przy okazji horoskopu dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki i wsparcie kanału. I już, żeby nie przedłużać, przejdę, kochani, do wyciągnięcia dla baranów, dla Was, drogie barany, karty przesłania na marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czym powinniście, nad czym powinniście się skoncentrować, a jaką energię siebie, w sobie wyrabiać. Baran, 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 baran. O, przepiękna karta, karta czakra serca. E, I t-, można powiedzieć to, co będzie najważniejsze dla Was w całym miesiącu. Oczywiście zaraz, e, przeczytam, e, co jest napisane na karcie, co autorka miała na myśli, ale czakra serca, można powiedzieć, jest najważniejszą czakrą w naszym ciele, w naszej duszy, dlatego że odpowiada za miłość. Czyli mówiąc takim językiem prostym, to, co będzie, a, dla Was najważniejsze, to będzie najważniejsza miłość. I teraz tak, miłość do siebie, e, może to oznaczać, a również miłość, em, em, którą, jeżeli będziecie siebie kochać, promieniować, żeby przyciągnąć najlepszego partnera, e, dla siebie, ewentualnie żeby wzmocnić związek z partnerem, który jest. Czyli miłość, hasło miłość, uporządkowywanie miłości będzie ważne. A co jest napisane? Miłość jest najważniejsza, serce to centrum twojego fizycznego ja.
Ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, baranie, otwierając swe serce, by kochać i być kochanym, bo jestem przy tobie, chroniąc cię i prowadząc. Tak mówi do ciebie twój anioł, a jeżeli nie wierzysz w anioły, to inne pozytywne, e, pozytywne energie wszechświata, czyli otwieraj się na miłość. A czy ta miłość w miesiącu marcu do ciebie przyjdzie, czy nie, to zaraz zobaczę w kartach. I już koncentruję się tylko i wyłącznie na baranach i zadaję pytanie, jak się potoczy życie baranów w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, co będzie dla nich ważne. I oczywiście zrobię układ na trzy sfery życia. Dobrze. Hmm. Hmm. I powiem tak, troszeczkę można powiedzieć bardzo tak emocjonalnie zaczniecie ten miesiąc, dlatego że coś może nie iść po waszej myśli. Ja nawet mam takie wrażenie, patrząc na te karty, że niektóre z was mogą porzucić marzenia o dobrej przyszłości, szczególnie związanej ze sprawami uczuciowymi. Natomiast przy karcie tej przewodniej absolutnie bym tego nie robiła, bo, tak jak mówię, zbliża się miłość albo poprawienie relacji do was wielkimi krokami. Natomiast to, na co na pewno bym zwróciła uwagę, to na to, żeby nie blokować się swoimi negatywnymi myślami. To jest pierwsza rzecz. Jeżeli rzeczywiście jesteście bardzo zmęczone albo czekaniem na coś, albo uwięzieniem w domu, bo przez tyle czasu byliśmy zamknięci, to może wyjedź gdzieś albo zrób sobie taki dzień, że nie odbierasz telefonu, nie oglądasz telewizji, żeby po prostu uspokoić się wewnętrznie, żeby zbyt mocno nie wchodzić w emocje. Być może ta czakra serca również mówi o tym, że trzeba popracować nad spokojem. Nad spokojem wdychać miłość i wydychać. Ewentualnie wdychać spokój i wydychać spokój, tak? Żeby nie wchodzić w emocje. Idziemy dalej. Właśnie to mnie tak troszeczkę zaniepokoiła ta karta gwiazda odchodząca do przeszłości, czyli nasze marzenia, nadzieje. Dobrze, co czeka barany w sprawach sercowo-rodzinnych, w sprawach zawodowo-finansowych i w zdrowiu. I jeszcze dzisiaj ostatnia karta, karta podpowiedzi. Ale to już na samym końcu ją otworzę. Dobrze. I teraz zobaczymy, co u baranów w sprawach uczuciowo-rodzinnych.
Znaczy na razie wychodzi bardzo dobrze. Wychodzi bardzo dobrze. Myślę, że marzec będzie dawał okazję do poprawy waszej sytuacji finansowej, rodzinnej. Albo poprzez twojego partnera, albo poprzez jakiegoś członka rodziny, albo przez ciebie samego. Co prawda można powiedzieć, że tutaj jest sprawy uczuciowe, sprawy rodzinne, a nie zawodowe, ale są dwie karty denarów. Ósemka denarów i trójka denarów. Trójka denarów to jest taka karta trafiło się, poszczęściło się. I można powiedzieć, być może właśnie w marcu coś razem kupicie, co będzie związane z domem, na przykład z domem albo dla rodziny i będzie to taki, można powiedzieć, zakup bardzo, bardzo fartowny. I teraz tak, w ogóle tak jakby przy rodzinie bardzo dobre wiadomości. Ósemka, ósemka buław, karta, ósemka buław, karta dobrych wiadomości, w ogóle takiego ruchu, ruchu, że coś zacznie się dziać, takie tak jakby zmiany na, w dobrym, w dobrym, w dobrym, dobrym kierunku będą szły. I teraz tak, jeżeli chodzi o stałe związki, to tutaj rzeczywiście jakieś poważne zakupy, a relacje między wami myślę, że jak najbardziej dobre. Nawet być może jakieś przyjemności będziecie sobie nawzajem sprawiali i dobrymi rzeczami siebie zaskakiwali. Natomiast jeżeli chodzi o singli, gdybyście chciały poszukać kogoś, no, dobrego przyjaciela, być może partnera na przyszłość, to bym powiedziała wszystko to, co jest związane z wiadomościami, tak? Kiedyś wiadomością był list, nawet tutaj widzimy, ten pan przynosi list, natomiast no, w dzisiejszych czasach to bym, bym powiedziała, może wiadomość taka mailowa, tak? Czyli na przykład wiadomość e, poznawać kogoś przez e, internet, albo chodzić tam, gdzie e, dużo się dzieje, gdzie się dużo mówi, gdzie się dużo pisze. Natomiast jest szansa przy trójce denarów, że nowa znajomość może się okazać tą szczęśliwą, tą dobrą. I patrzymy dalej, teraz zobaczymy, jak będą wyglądały wasze sprawy zawodowo-finansowe. No zawodowo-finansowe jeszcze nie najlepiej. Myślę, że tak, bo tutaj z domu mogą być dobre pieniądze, czyli na przykład może to dotyczyć twojego pieniędzy, twojego partnera, partnerki. Natomiast jeżeli chodzi o pieniądze zarabiane, tutaj po pierwsze jest bardzo wyraźnie pokazana bardzo duża nerwowość przez kobietę, więc uważaj na relacje z kobietą, kobietami, to na pew-, na pewno. I tak jakby twoje działanie jeszcze trafiało na opór. Czyli być może ty masz, baranie, bardzo dobre pomysły, żeby zmienić swoją sytuację zawodowo-finansową, Być może też na działalność gospodarczą lub jakiekolwiek inne działanie, które miałoby przynosić pieniądze. Natomiast jest tutaj bardzo, bardzo dużo blokad, tak jak gdyby nie ten czas. Ja myślę, że ten dobry czas powinien nastać w przeciągu dwóch miesięcy, a raczej nie wcześniej niż po twoich urodzinach. Czyli za jakieś takie um, ryzykowne przedsięwzięcia finansowe bierz się dopiero po um, swoich urodzinach, no nie później niż za dwa miesiące od tej chwili. Tu jeszcze teraz tak popatrzyłam jeszcze raz na te sprawy uczuciowe, bo tutaj były one zabarwione bardzo finansami. Ja nie wiem, czy gdyby jakiś baran miał wolne środki, czy nie powinien inwestować pieniędzy w dom. Bardzo wyraźnie, bardzo wyraźnie to widać. Ewentualnie w spółki giełdowe, które są z-, związane z budowaniem, budownictwem. To tak teraz mi przyszło do głowy. Wracając do spraw zawodowo-finansowych, tu tak jak powiedziałam wcześniej jest ostrzeżenie przed kobietą, ale też karty mówią, żebyś bardzo dozował swoje emocje, żeby po prostu przez to, że coś powiesz, to ci po prostu nie zaszkodziło. Jeżeli chodzi o finanse, te zarabiane w marcu, to bym powiedziała, że nie widzę ich dużo, a nawet jeżeli będą duże, to raczej nie widzę e, zatrzymania ich w ręku, czyli po prostu może iść to wszystko na różnego rodzaju wydatki. I zobaczymy teraz zdrowie. Jeżeli chodzi o zdrowie, król mieczy. Król mieczy bardzo często oznacza też lekarza. I teraz zobaczcie, jaka ciekawa historia. Król mieczy, tutaj akurat w postaci sędziego, bo jest to, kiedyś się mówiło w kartach, osoba mundurowa, tak? Być może niektóre z was będą miały jakąś komisję lekarską i to też może być osoba mundurowa, ale myślę, że to jest kwestia gdyby lekarza. Czyli w marcu byłoby dobrze, jeżeli wam się rzeczywiście coś dzieje, zobaczyć się na żywo z lekarzem. Tak jest pokazany kontakt z lekarzem. I na co powinniście zwrócić uwagę przede wszystkim? Przede wszystkim zwrócić uwagę na jakieś braki w organizmie. Ja nawet bym powiedziała na wycieńczenie organizmu z braków. Czyli czegoś może po prostu w tym organizmie brakować. To jest pierwsza rzecz. Natomiast druga rzecz, na wszystko to, co jest związane ze stawami, jak również kręgosłupem. I na to zwrócić uwagę. Dobrze, i zobaczymy, jaka jest karta Rada lub przestroga, bo różnie możemy to, tą kartę rozumieć, to jest czwórka mieczy. Czwórka mieczy mówi, żeby znowu zachować spokój, szczególnie w tych sprawach zawodowo-finansowych i być tak jak gdyby, tak jak tutaj widzimy, te zwierzęta śpiące w, w norze. Szczególnie przed tymi waszymi urodzinami, bym powiedziała, raczej spać, przyglądać się, leniwie podejmować decyzje i dopiero jeżeli słońce będzie w waszym znaku, dopiero wtedy robić coś takiego silnego, mocnego w galopie, tak? Natomiast na razie być takim troszeczkę ospałym. To też karta jest, jeżeli popatrzylibyśmy na zdrowie, to myślę, że większości baranów potrzebny jest odpoczynek, rekonwalescencja. Ja bym powiedziała, może nie, ko-, ko-, nie problem z jakąś konkretną chorobą, ale z tym, co ostatnio, w jaki sposób zaniedbaliście swój organizm. Mogło być to dotyczy, mogło to dotyczyć e, niezbyt e, dobrego jedzenia w sensie energetycznym. Mogło to dotyczyć, że zazwyczaj jesteście ruchliwe, chciałyście ćwiczyć, a nie ćwiczyłyście. Więc jak gdyby też e, wypracować to, co zostało zaniedbane. Dobrze, i na koniec, kochane barany, dla Was jeszcze afirmacja. Afirmacja na marzec dla baranów jest następująca. Ufam i słucham mojego wyższego ja, które prowadzi mnie ścieżką światła. Co to oznacza? To oznacza, żeby właśnie w uspokojeniu, tak jak pokazuje tutaj ósemka mieczy, wsłuchać się w siebie i tego, co wasza dusza, czego wasza podświadomość naprawdę chce i iść w tym kierunku. Ja również bym powiedziała, podejmować decyzję, wsłuchując się w siebie. A jeżeli nie czujecie mm, takiego wyraźnej odpowiedzi, co powinniście robić, czy takiego poczucia, że właśnie w tym kierunku iść, to jeszcze do swoich urodzin zaczekać. E, Drogie barany, trzeba pamiętać o tym, że jest to horoskop taki, można powiedzieć, ogólny dla wszystkich baranów. U jednych sprawi, sprawdzi się w stu procentach, u drugich może być różnie. Natomiast zachęcam do tego, żebyście z tego horoskopu wzięli co dla was najlepsze i zatem poszły, a wskazówki, ostrzeżenia traktowali jako coś, na co trzeba zwrócić uwagę. Gdyby komuś potrzeba, potrzebne było czytanie takie bardzo indywidualne, oczywiście można się ze mną skontaktować pod numerem sześćset osiem sześćset dwadzieścia sześć czterysta pięć albo wejść na moją stronę w w w kropka tarot myślnik warszawa kropka p l i mogę wtedy Państwu rozłożyć też takie bardzo, bardzo indywidualne karty i odczytać po prostu, co Was czeka, tylko Was. No i oczywiście zachęcam do oglądania codziennych energetyk dnia, które są zawsze emitowane albo na żywo, albo premiera o godzinie dwudziestej danego dnia z prognozą na następny dzień. Życzę Wam, kochane barany, wszystkiego najlepszego, a tym, którzy w miesiącu marcu będą mieli urodziny, niech słońce opromieni każdą z Waszych dróg, a aniołowie wszelkie przeszkody odsuwają. Kochani, do zobaczenia w następnych filmikach.